W szpitalu lekarz zastanawia się, dlaczego zlecono prześwietlenie tylko dlatego, że mężczyzna został ugryziony w rękę. Prosi pielęgniarkę Anę o znalezienie tego pacjenta, więc sprawdza system i odkrywa, że został wysłany na intensywną terapię, co również jest dziwne z powodu ugryzienia. Po zakończeniu zmiany Anna wraca do domu do swojego męża Louisa. Ponieważ spędzili noc pod prysznicem, nie zauważyli, że program telewizyjny został przerwany, aby ogłosić specjalny biuletyn informacyjny. Następnego ranka Louis budzi się, gdy zauważa sąsiadkę Vivien stojącą przed pokojem. Kiedy wychodzi na światło dzienne, Louis z przerażeniem zauważa krew na jej twarzy. Mówi Anie, by wezwała karetkę i podchodzi do dziewczyny, by jej pomóc, ale Vivien nagle gryzie go w szyję. Anna rzuca się, by wypchnąć Vivien na korytarz, podczas gdy Louis upada na łóżko, ale Vivien wciąż próbuje ponownie zaatakować. Przerażona Anna natychmiast zamyka drzwi, po czym sprawdza stan męża, zakrywając jego ranę poszewką na poduszkę. Następnie próbuje zadzwonić na linię alarmową, ale nagranie mówi, że wszystkie obwody są zajęte. Gdy Vivien nadal dobija się do drzwi, Louis umiera na łóżku, ale tylko na sekundę. Budzi się jako zombie i atakuje Anę, której udaje się go odepchnąć i złapać kluczyki do samochodu, zanim zacznie rzucać meblami. Anna biegnie ukryć się w łazience, przypadkowo wpadając do wanny. Następnie próbuje otworzyć okno, ale jest zablokowane. W tym momencie w domu zapada cisza, więc Anna podchodzi do drzwi i wypowiada imię męża. W odpowiedzi Louis wpada przez drzwi, więc Anna ponownie próbuje otworzyć okno i tym razem jej się to udaje. Kiedy wychodzi na zewnątrz, Louis próbuje ją złapać, więc kopie go, zanim wyskoczy z domu. Na ulicach ludzie biegają i panikują. Wiele domów płonie, a w oddali widać eksplozję. Anna próbuje poprosić sąsiada o informację, ale mężczyzna każe jej trzymać się z daleka, grożąc jej bronią. Nagle przejeżdża po nim karetka i odjeżdża, nie sprawdzając jego stanu. Kiedy Louis również wychodzi z domu, Anna szybko wsiada do samochodu, tylko po to, by Louis wskoczył na niego i uderzył w szybę. Na szczęście spada, gdy Anna zaczyna odjeżdżać. Trudno jest przejechać przez miasto, ponieważ inni kierowcy zachowują się jak szaleni, a ludzie czasami rzucają się na samochody, prosząc o pomoc. Prowadzący radio mówi ludziom, aby pozostali w środku i zamknęli wszystkie drzwi i okna, ogłasza również, że nawet bazy wojskowe nie są bezpieczne. W końcu Anna dociera do korytarza, gdzie dochodzi do kolejnych wypadków i eksplozji, nie wspominając o zombie zjadających każdą odsłoniętą osobę. Anna krzyczy, gdy ktoś nagle otwiera drzwi, by ją złapać, odpychając faceta, gdy próbuje ponownie odjechać. Podczas szamotaniny samochód zjeżdża z drogi i rozbija się o drzewo. Gdy apokalipsa zombie opanowuje świat, władze próbują rozmawiać z prasą, ale nie mają pojęcia, jak do niej doszło ani jak ją wyleczyć. Wkrótce na ulicach wybuchają zamieszki, domagając się, by rząd coś zrobił, a wojsko przejmuje miasta, próbując kontrolować zarówno ludzi, jak i zombie. Szpitale są przepełnione, a budynki wybuchają każdego dnia. Kiedy Anna się budzi, znajduje ją policjant Kenneth, który zmusza ją do powiedzenia czegoś, aby potwierdzić, że jest człowiekiem.
Wychodzą razem i natrafiają na trzech innych ocalałych, którzy otwierają ogień, dopóki nie zdadzą sobie sprawy, że nie są zombie. Trio próbowało wielu dróg i wszystkie zostały zajęte przez zombie, więc wszyscy zgadzają się pójść do centrum handlowego. Podczas próby wyłamania drzwi zbliża się grupa zombie, więc Kenneth strzela do zamka i mogą wejść do środka. Zanim zdążą zamknąć drzwi, zombie udaje się je złapać, ale Kenneth szybko go kopie i drzwi w końcu się zamykają. Następnie włączają światła, ale telefon nie działa. Znajdują się w sklepie z zamkniętymi drzwiami, więc rzucają toaletą w okno, aby wejść do samego centrum handlowego. Podczas gdy Anna zmywa całą krew w fontannie, sprawdzają drzwi wejściowe i potwierdzają, że one również są zamknięte. Andre i Michael zgłaszają się na ochotnika do sprawdzenia innych wejść, podczas gdy reszta grupy ma oko na front. Przy tylnym wyjściu Andre zostaje zaskoczony przez zombie przyciśniętego do szyby, ale na szczęście jest ona nie do stłuczenia. W salonie gier Michael chwyta duży młotek z gry, a następnie podąża za odgłosami za drzwiami. Na zewnątrz wyskakuje zombie i powala go na ziemię, przez co młotek upada i pęka. Michaelowi udaje się utrzymać usta zombie z dala od niego i chwyta złamaną rękojeść młotka, aby dźgnąć stwora w głowę. Przy głównym wejściu pojawia się zombie i chwyta ciężarną żonę Andre, Ludę. Kenneth trafia stwora swoją bronią, więc zombie atakuje go zamiast tego, wpychając go do fontanny i powodując zadrapanie ramienia Kennetha. Gdy walczą w wodzie, Anna podnosi broń Kennetha i strzela do zombie. Trafia go tylko w ramię, ale to wystarcza, by zrobić wyrwę. Trio zaczyna uciekać i łączy się z chłopakami, aby dostać się do windy. Kiedy docierają na wyższe piętro, zostają zablokowani przez trzech uzbrojonych strażników, którzy chcą, aby opuścili budynek. Po krótkiej kłótni Anna przekonuje ich, by pozwolili im zostać, ale strażnicy zabierają im broń. Na ekranie telewizora oglądają chaos, śmierć i zniszczenie, które opanowały świat. Dowiadują się również, że jedynym sposobem na zlikwidowanie zombie jest zaatakowanie ich mózgów. Oficer wspomina, że Fort Pastor jest bezpieczny, a Kenneth rozpoznaje go jako miejsce, w którym pracuje jego brat. Andre zabiera Ludę do łazienki i odkrywa, że ma skaleczenie na ramieniu, ale ponieważ jest małe, myśli, że to nic takiego. Anna szuka apteczki i przechodzi załamanie, ale zbiera się w sobie, by zająć się raną Kennetha. Michael zauważa, że powinni zabezpieczyć deskami każdy słaby punkt w centrum handlowym i namalować znak na dachu na wypadek, gdyby nadleciały helikoptery ratunkowe. Strażnicy schodzą na dół i znajdują drgającego zombie w fontannie. Kiedyś też był strażnikiem, ale teraz jego przyjaciele nie mają innego wyjścia, jak tylko strzelić mu w głowę. Następnie chodzą po innych sklepach i strzelają do każdego napotkanego zombie. Chwilę później strażnicy zrzucają ciała zombie z dachu, podczas gdy pozostali kończą swoje znaki S O S. Z tej wysokości mają dobry widok na całe miasto i wszędzie dostrzegają zombie. Kiedy słyszą strzały, używają lornetki, aby odkryć Andy'ego na dachu jego sklepu z bronią. Trzyma znak, który mówi, że jest sam, ale odkłada go, aby wskazać coś na niebie. Obok przelatuje helikopter i grupa zaczyna machać rękami, ale helikopter ignoruje ich i odlatuje.
Tej nocy strażnicy zamykają grupę w sklepie, aby nie ukradli żadnych zapasów. Michael uważa, że powinni coś zrobić, ponieważ pomoc nie nadejdzie, ale Andre uważa, że helikopter wróci. Kenneth nie przejmuje się ich kłótnią, ponieważ jego jedynym celem jest dotarcie do Fort Pastor i odnalezienie brata. W międzyczasie strażnicy oglądają telewizję i słyszą pastora, który mówi, że zombie są karą zesłaną przez Boga za grzechy ludzkości. Następnego ranka wszystkich budzą automatyczne zegary w centrum handlowym, które włączają wszystkie światła i muzykę. Telewizory pokazują tylko zakłócenia, co oznacza, że sygnał został przerwany. Strażnik Terry udaje się na poszukiwanie jednostki sterującej i zostaje zauważony przez Anę, która przekonuje go do otwarcia sklepu, aby jej grupa mogła pójść do łazienki. Terry dociera do jednostki sterującej i wyłącza muzykę przed sprawdzeniem kamer bezpieczeństwa, tylko po to, by odkryć, że do centrum handlowego zbliża się ciężarówka. Kiedy Terry mówi pozostałym, wszyscy pędzą na dach i dyskutują, co robić. Anna mówi, że powinni powitać wszystkich ocalałych, ale C J i Bart nie chcą ufać nieznajomym. Terry nie zgadza się z przyjaciółmi, więc Michael i Kenneth wykorzystują okazję, by uderzyć dwóch pozostałych strażników i rozbroić ich. Podczas gdy Terry prowadzi chłopaków do celi w centrum handlowym, Anna i Luda robią znak, aby poprowadzić ciężarówkę do tylnego wejścia. Jednak pojazd zaczyna jechać do tyłu i rozbija się o budynek, więc Andre i Michael muszą wyjść, aby walczyć z zombie, aby pomóc. Strzelają do każdego stwora, który podejdzie zbyt blisko, likwidując sporo z nich, aż kończą im się naboje i muszą wracać do środka. Na szczęście ocalałym na ciężarówce nic się nie stało, celowo wepchnęli pojazd do centrum handlowego, aby mogli się na niego wspiąć i wejść do środka bez narażania się. Gdy wszyscy są już w środku, Anna ogłasza, że sprawdzi ich pod kątem obrażeń, w tym bardzo chorej kobiety, którą pchają na taczce. Kenneth chce zabrać ciężarówkę do Fortu Pastor, ale Steve i Norma wyjaśniają, że pochodzą stamtąd i też zostali opanowani przez zombie. Sfrustrowany Kenneth udaje się na dach, gdzie widzi Andy'ego proszącego o informację. Używając innego znaku, Kenneth mówi mu, że fort zniknął i żadna pomoc nie nadejdzie. Andy odpowiada z sarkazmem, co wywołuje śmiech Kennetha. Tymczasem Anna zajmuje się rannymi. Terry sprawdza chorą kobietę, która nagle odchodzi. Anna potwierdza to po sprawdzeniu jej pulsu i przykrywa ją kocem, tylko po to, by kobieta nagle usiadła. Grupa zaczyna uciekać, gdy zdają sobie sprawę, że stała się zombie, a Anna chwyta ognisty pogrzebacz, więc gdy kobieta podchodzi zbyt blisko, dźgają w oko. Widząc przemianę tej kobiety i pamiętając własnego męża, Anna mówi pozostałym, że ugryzienie przez zombie jest tym, co wyzwala transformację. Frank został ugryziony i Anna chce poddać go kwarantannie, ale Michael uważa, że powinni go zlikwidować, zanim się przemieni, a Kenneth się zgadza. Anna biegnie do przodu, aby ostrzec Franka, a jego córka Nicole prosi o litość, ale jej błagania są ignorowane. Dano jej chwilę na pożegnanie, po czym Frank zostaje zabrany do zamkniętego pokoju, gdzie Kenneth czeka, aż się przemieni, aby potwierdzić ich teorię, zanim strzeli mu w głowę. Dni zaczynają mijać, więc grupa stara się zapewnić sobie rozrywkę.
Kenneth gra w szachy z Andym, zapisując swoje ruchy na znakach, Bart i C J grają w karty w celi, Anna lubi oglądać filmy z Michaelem, Nicole i Terry wiążą się, patrząc na gwiazdy, a Steve kocha się z Moniką, gdy nie gra w golfa na dachu. Piłki czasami trafiają w zombie na zewnątrz, ponieważ tłum formujący się przy wejściu do centrum handlowego rośnie z każdym dniem. Grupa często pisze prośby na znakach, a Andy strzela do zombie, o które prosili, wykazując się doskonałym celowaniem. Pewnej nocy ocalali jedzą kolację i dzielą się historiami o ludziach, których stracili, gdy zabrakło prądu. Andre pędzi sprawdzić, co z Ludą, która była bardzo chora, więc przywiązał ją do łóżka. Czterech mężczyzn szuka generatora i zauważa krew na ścianach. W ciemności coś się porusza, więc grupa przygotowuje się do strzału, dopóki nie odkrywają, że to tylko pies. Michael woła go, a zwierzę wydaje się być dobre, ale potem zaczyna szczekać. Nagle na suficie pojawia się zombie i skacze na Barta, by ugryźć go w szyję. Cały hałas przyciąga uwagę kolejnych zombie, które pojawiają się na końcu korytarza. Grupa natychmiast zaczyna uciekać, ale jest już za późno dla Barta, który zostaje pozostawiony jako pokarm dla zombie. Kenneth i Michael otwierają bramę, aby mogli przejść, a C J uderza zombie w twarz, aby mogli ją ponownie zamknąć. Zakładają kłódkę na drzwi dla dodatkowego bezpieczeństwa, po czym otwierają ogień, aby zlikwidować zombie próbujące wspiąć się przez bramę. Nie pozostało wiele pocisków, a kiedy zombie spada, sprowadza ze sobą część bramy. Michael znajduje pompę paliwową, więc oblewa zombie gazem, a C J rzuca zapalniczkę, powodując wielką eksplozję, która spala wszystkie stworzenia na śmierć. Wracając do Andre, patrzy, jak Luda bierze ostatni oddech i całuje ją na pożegnanie. Kiedy sprawdza brzuch ciężarnej, jest zszokowany, widząc, że dziecko wciąż się porusza. Jednak musi się cofnąć, gdy Luda budzi się jako zombie. Poruszając się ostrożnie, Andre chwyta pas i zakłada go na usta Ludy, aby powstrzymać ją przed gryzieniem podczas porodu. W tym samym czasie Norma zdaje sobie sprawę, że nie widziała Ludy od jakiegoś czasu i przychodzi do niej sprawdzić, tylko po to, by znaleźć Andre z dzieckiem w ramionach i Ludą warczącą na łóżku. Norma natychmiast otwiera ogień, by zlikwidować Ludę, a wściekły Andre strzela. Ponieważ Norma nie przestaje strzelać, w końcu likwidują się nawzajem. Reszta grupy słyszy strzały i wbiega do pokoju, by usłyszeć ostatnie słowa Normy. Terry chce ją zastrzelić, ale Anna zapewnia go, że zmarła od postrzału i nie przekształci się. Następnie sprawdzają dziecko i odkrywają, że jest małym zombie, więc nie mają innego wyjścia, jak tylko ją zlikwidować. Po przeniesieniu ciał i naprawieniu generatora Kenneth mówi grupie, że czekanie na śmierć jest w rzeczywistości gorsze niż sama śmierć, a Anna mówi, że nie chce tam umrzeć. Michael wspomina, że widział dwa autobusy w garażu, więc mogą spróbować je wzmocnić, aby uciec. Steve żartuje na temat żeglowania na swojej łodzi, ale grupa zdaje sobie sprawę, że opuszczenie najbliższej wyspy jest dobrym pomysłem. Wkrótce wszyscy używają wszystkich narzędzi, jakie mogą znaleźć w centrum handlowym, aby wzmocnić autobusy, spędzając większość czasu na ciężkiej pracy.
Kiedy mają przerwę, Anna i Michael po raz pierwszy spędzają razem czas. Nie zostało zbyt wiele amunicji, ale planują odebrać Andy'ego, więc powinien mieć dodatkową broń. Kenneth mówi mu o planie za pomocą znaków, a Andy odpowiada głodny, co powoduje, że Kenneth zauważa, ile stracił na wadze. Grupa nadal potrzebuje czasu, aby ukończyć autobusy, więc muszą znaleźć sposób na wysłanie Andy'emu jedzenia, inaczej nie dotrze do dnia ucieczki. Pamiętając, że pies miał się dobrze podczas ataku, postanawiają wysłać go z zapasami i radiem. Ich teoria potwierdza się, gdy pies biegnie wśród zombie, nie dając się zaatakować. Jednak gdy Andy otwiera drzwi dla psa, zombie próbują dostać się do środka. Andy natychmiast je odstrzeliwuje i ponownie zamyka drzwi, ale kiedy chwyta radio, mówi grupie, że został ugryziony. Nicole wpada w szał i wsiada do ciężarówki, by pojechać do sklepu z bronią i uratować psa. Parkuje go tuż przed drzwiami i wchodzi do budynku, podczas gdy zombie wspinają się na pojazd. Grupa słyszy Nicole ratującą psa przez radio, podczas gdy Kenneth sprawdza dach sklepu, tylko po to, by odkryć, że Andy jest już zombie, a jego znak ma tylko plamy krwi. Kiedy Andy wraca do środka, Nicole musi się ukryć, aby go uniknąć. Kilku mężczyzn decyduje się uratować Nicole, ponieważ jest to ich jedyna szansa na zdobycie większej ilości broni. Wchodzą do kanałów, zostawiając Steve'a przy drzwiach jako strażnika. Po długim spacerze wychodzą na środek ulicy, gdzie natychmiast muszą otworzyć ogień, aby powstrzymać zombie. Kennethowi udaje się zlikwidować kilku wrogów, ale zombie wyrywa mu broń z rąk. Chłopaki wspinają się do ciężarówki, aby przedostać się na drugą stronę i wejść do sklepu przez drzwi dla psów, zamykając je tuż przed tym, jak zombie mogą ich dosięgnąć. Następnie chwytają tyle broni, ile mogą unieść i podążają śladem krwi na podłodze, aż znajdują Andy'ego dobijającego się do drzwi. Kenneth przeprasza przyjaciela, po czym strzela mu w głowę, aby w końcu uratować Nicole. Potrzebują dobrego planu, aby móc wrócić, więc C J idzie na dach i rzuca zbiornik paliwa, który strzela, aby eksplodował. Podczas gdy zombie płoną, grupa wykorzystuje odwrócenie uwagi, by biec ulicą, strzelając do każdego stworzenia, które nie płonie, dopóki nie wrócą do kanałów. Kilka zombie popycha Takera i powoduje, że wpada do dziury, przez co łamie nogę. C J mówi pozostałym, by szli dalej, podczas gdy on zostaje, by pomóc Takerowi. Wkrótce zombie również wskakują do kanałów, więc C J strzela do kilku z nich, zanim daje Takerowi broń. W ten sposób C J może przeciągnąć go przez ziemię, podczas gdy Taker strzela do nadchodzących napastników. Niestety jest ich zbyt wielu i tak docierają do Takera, by zacząć go zjadać. Taker prosi przyjaciela, by to zakończył, więc C J strzela mu w głowę, po czym biegnie dołączyć do pozostałych. W końcu grupa dociera do drzwi centrum handlowego, ale Steve'a nie ma tam, by je otworzyć. Zombie zaczynają wspinać się po schodach, a mężczyźni otwierają ogień, dopóki Anna nie pojawia się, by ich wpuścić. Nie mogą ponownie zamknąć drzwi, ponieważ zombie je trzymają, więc zespół może tylko uciekać. Po ponownym połączeniu się z innymi ocalałymi, grupa wraz z psem pędzą do windy i zamykają drzwi, zanim zombie zdążą ich dosięgnąć.
Udaje im się dotrzeć do garażu i obrażają Steve'a, gdy go tam znajdują. Grupa dzieli się na dwie części, aby wsiąść do autobusów i ostatecznie opuścić centrum handlowe, przedzierając się przez bramy garażu. Zombie natychmiast otaczają pojazdy, utrudniając poruszanie się. Ocalali otwierają ogień przez okna, a Steve używa nawet piły łańcuchowej, by zlikwidować kilka zombie. Ponieważ tłum jest wciąż zbyt gęsty, by się przez niego przedostać, C J rzuca kolejny zbiornik paliwa i strzela w niego, tworząc nową eksplozję, która z łatwością otwiera drogę. Autobusy pędzą przez miasto, napotykając tylko samochody jako przeszkody. Kenneth zauważa zombie wiszącego na autobusie i gwałtownie skręca, próbując go zrzucić, co powoduje, że Glenn spada z piłą łańcuchową na Monikę. Autobus traci kontrolę i rozbija się o płot, przez co ląduje na boku. Podczas gdy drugi autobus wraca, by pomóc, Steve podnosi broń i odmawia pomocy Kennethowi. Wychodzi sam, tylko po to, by skoczył na niego zombie. Inni ocalali przychodzą po swoich przyjaciół, a Anna jest zdruzgotana, gdy odkrywa, że piła łańcuchowa zlikwidowała zarówno Monikę, jak i Glinę. Kiedy się odwraca, zombie Steve próbuje ją zaatakować, więc Anna strzela mu w głowę. Terry likwiduje zombie, który przyjechał autobusem, a strzały przyciągają uwagę hordy. Chłopaki otwierają ogień, aby zyskać trochę czasu, ponieważ Anna jest za zabraniem kluczy do łodzi z ciała Steve'a. Strzela też do kilku zombie i dzięki wsparciu przyjaciół dociera do autobusu. Michael wciąga ją do środka, a C J likwiduje stwory przy drzwiach, dzięki czemu mogą je w końcu zamknąć. Autobus odjeżdża z pełną prędkością i przejeżdża przez bramę, aby dotrzeć do molo. Prawie wpada do wody, ale na szczęście zatrzymuje się na krawędzi. Ocalali natychmiast zaczynają biec w kierunku łodzi, podczas gdy zombie również docierają do tego obszaru. Niestety C J wkrótce zostaje otoczony, więc strzela w swój ostatni zbiornik paliwa, aby powalić wszystkich wrogów, ginąc przy tym. Reszta grupy przygotowuje się do drogi, ale Michael ogłasza, że nie może do nich dołączyć, ponieważ został ugryziony. Żegna się z Aną i pcha łódź, więc gdy jego przyjaciele znajdują się w bezpiecznej odległości, sam się usuwa strzałem. Ostatecznie Anna, Kenneth, Nicole, Terry i pies przeżywają. Podczas żeglugi znajdują łódź z zombie w środku i szybko ją likwidują. Wiele dni później, gdy na ich łodzi kończy się paliwo, a jedzenie gnije, w końcu docierają do wyspy, ale odkrywają, że jest ona również pełna zombie. Subskrybuj po więcej takich filmów, włącz powiadomienia i zostaw polubienie, aby pomóc w rozwoju kanału.